Hej, ja jestem Tymexon, a to już czwarty odcinek z Minecraft Górska Przygoda! Jej! Więc w dzisiejszym odcinku, jak, y, tak na, jak napisaliście w komentarzach, będziemy budować domek. Większość tak napisała. Więc będziemy budować domek, mam jakiś plan na to w miarę. Taki... Będziemy potrzebować dużo drewna. Więc w sumie to najlepiej brzozow-, y, zwykłego. O, tam jest ten las y, dębowy. Muszę zjeść tego pająka, bo... Ała. Dobra, na chwilę tylko był na szczęście. E, pójdziemy po jakieś owce. Dobra, mamy, będziemy mieli jedzonko. Dobra. <gasps> Piesio! Piesio! Jej, mamy pieśka! Jej, dobrze, że miałem kości. To fajnie. A to jest drugi. Ale ja chcę tylko jednego na razie. Dobra. Kilka tam mamy jeszcze jedzonka, więc w sumie od razu mog-, m-, zrobię mu obrożę niebieską, bo niebieski kolor jest fajny. Nie wiem, możecie w sumie teraz, możecie pisać w komentarzach, jak nazwać tego piesia. Coś wybiorę. Przypalimy sobie to mięsko. Przydałby nam się, e, drewno, przydałoby nam się drewno, e, dębowe. Tam mamy dużo, na tamtej wyspie będę kopał. I świerkowe. Albo to, to ciemnodębowe. A raczej to nie ma jakoś świerkowego, więc po prostu zrobimy z tych, tych ciemnodębowego. No, więc ja idę kopać. Ten domek będzie taki modernistyczny, ale drewniany, taki, no wiecie, nowoczesny, ale drewniany. Mamy stak dziesięć, na razie to powinno wystarczyć, bo w sumie tych pni to będziemy mieli. E, i przydało, i, e, idziemy poszukać tego świerkowego drewna. Mamy dzień siódmy, więc fajnie. I idziemy teraz szukać tego nasze, e, świerkowego drewna. Oj, oj, oj. Nie teraz. Czemu teraz? Chciałem wrócić jeszcze po jedzonko. A tutaj pillagery nam przyszły. Dobra.
Dawaj, piesio, na nich. Dobrze. Nie, mam bad omen. Okej. Dawaj, piesio, na nich. Dobrze. Jest. Tylko mamy bad omen. Chyba tu raczej nie znajdziemy jakoś w okolicy u y, świerkowego drewna, bo tu jest bardzo duży las ciemnodębowego. Ale ładne jeziorko. Ładne jeziorko. Zwiększę sobie na chwilę render distance. Trochę będzie lagować, bo... Oj. Tam jest świerkowe jeszcze. Znaczy... O, jest świerkowe! Dobrze, że włączyłem ten render distance większy. O, super. O, nic, nic. Po co ja tak skaczę, jeny? A w- I wracam jeszcze, żeby wziąć więcej jedzenia, bo tak to trochę średnio. Pół odcinka zajmie nam znalezienie tego drewna, no. Jeszcze trzeba dom zbudować. Zmieniamy w inne miejsce, bo tam też było, pamiętam kiedyś świerk. Teraz mi się przypomniało, że patrzyłem i tam był świerk. Ech. Więc weźmiemy przy okazji sobie trzcinkę. Kiedyś się przyda na enchant. Dobra, w końcu powoli jesteśmy, ale znowu jesteśmy w tym zamrożonym. O, znowu te. O, kurczak, kurczak, kurczaki nam się przydadzą. Siema, kurczak. Dawaj go. Dobra. Okej. Dobra. Mamy coś do jedzenia w końcu. Tu też jest jakaś jaskinia. Dużo tych jaskiń jest. Zachodzi słońce, no. O nie, zaczął padać deszcz, jest noc. No super, ja po prostu to przeczekam. Dobra, jest już dzień, widzę na zegarze, ale nadal pada deszcz. Ale możemy powoli wychodzić. Dobra, nic. <gasps> Nie! Dobra, piesio do... Będziemy chyba wracać. Tego nam wystarczy na razie. Albo wezmę na wszelki jeszcze chwilę. Dobra, będziemy wracać, mamy prawie stack. Ja się już boję tutaj chodzić. Szybko wracamy. Run. O nie, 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 nie. Nie, nie. Nie. Zginę.
Oj. Uff. Chyba przeżyliśmy. Dobra, idziemy dalej. Ja tylko chciałem pozbierać drewienko. Jeszcze tutaj musimy wejść. Dobra, daj mi jedzonko. Dobra. Przecież to dobre. Nie, nie, nie. Gdzie ty jesteś? Nie! Dobra, idziemy spać. Idziemy szybko po nasze rzeczy. Pierwsza śmierć w tej serii. Ech. No kiedyś to musiało się zdarzyć, nie? O. Wszystko przez ten deszcz. O, jest! Uff, dobra. Na szczęście. Lasy. Wszystkie. I nasz mleczyk, jej. Mleczyk najważniejszy. Dobra, wracamy i budujemy domek. Dobra, trzcinę jeszcze sobie zetnę. W sumie to jest dobre miejsce nawet na trzcinę. Dobra, to ja to tu zostawię. Tutaj koło tej jaskini naszej, tej jaskini, co zrobiliśmy. To ja to sobie posadzimy. Dobra. Idziemy. Dobra, budujemy w końcu nasz domek. Jeszcze tutaj nie skończyłem tego. Aha. No, no fajnie. Dobra, zacznijmy tu już budować ten dom. Potem tam najwyżej dokończę.
No więc tak, no. Na razie to tak wygląda. No, takie coś. E, no i chyba troszkę nie ma sensu budować to na odcinku. E, po prostu po, e, skończę już po, e, po odcinku, bo no, żebyście już mieli gotowy efekt, już na następnym pokażę wam. E, bo i tak skończę to poza odcinkiem i zobaczycie na następnym odcinku, jak to, jak to y, będzie wyglądać. To będzie już koniec odcinka. Napiszcie jeszcze w komentarzu, jak nazwać mojego pieska. <laughs> Nawet szczeknął. <laughs> No, więc y, napiszcie, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!